Cześć! Zrobimy dziś naleśniki, ale naleśniki takie chrupiące z zewnątrz, miękkie w środku, takie z twarogiem, naprawdę wyśmienite. Możesz zrobić zwykłą trzepaczką taką, możesz zrobić jak masz robota kuchennego, robotem kuchennym, a możesz po prostu zwykłym mikserem zrobić te naleśniki. Ja mam akurat robot kuchenny, więc zrobimy to w robocie. Ja mam mleko owsiane. Ty możesz dać zwykłe mleko albo po prostu, nie wiem, jakie chcesz. Także wlałem 700 gram mleka, mililitrów.
Mililitrów.
Na to damy 2 jajka. Damy paczuszkę małą cukru waniliowego i damy 3 łyżki cukru. Ja używam cukier trzcinowy. Ty możesz dać zwykły alternatywnie. To jest po prostu, zależy od ciebie. I teraz wymieszamy to wszystko. I teraz dodajemy mąkę. Po prostu mąkę trzeba dodawać do takiego momentu, aż ciasto będzie takie, nie będzie bardzo gęste, takie będzie na wpół gęste. Ja pokażę. I teraz dodajemy jakieś około 50 ml wody gazowanej. To spowoduje, że te naleśniki nie będą pękały. Się robi takie oleiste, więc będzie zaraz dobre. Żeby nam się dobrze smażyło, dodajmy jeszcze taki chlust oleju do ciasta. Olej zwykły roślinny albo oliwa z oliwek. Patrz, ciasto jest takie już oleiste, takie powinno być właśnie. Nie ma grudek, jest dobrze wyrobione. Zaczynamy smażyć naleśniki. Patelnię mam nagrzaną. Dajemy na pierwszego naleśnika trochę, naprawdę tak bardzo umiarkowanie oleju. Z pierwszym naleśnikiem jest zawsze problem taki, że chce się po prostu, nie chce się odkleić. A jak damy troszeczkę oleju, to jest zupełnie już inaczej. Tak, naleśnik jest już z jednej strony podsmażony, teraz przewracamy na drugą stronę. I tutaj jakaś minutka i będzie dobre. Zobaczcie, naleśnik rośnie, robią się takie bąble. To znaczy, że trzeba go przewrócić na drugą stronę. To jest, po prostu daje nam taką informację, przewróć mnie. O.
<laughs> Przewróć.
Proszę bardzo.
Faktycznie.
Proszę bardzo, naleśniki są gotowe, fajne, cieniutkie, wysmażone, można je podawać z czym tylko chcesz. Jeżeli te wskazówki są tutaj dla Ciebie przydatne, są wartościowe, zapraszam do zasubskrybowania kanału. Naleśniki mamy gotowe, teraz zabieramy się, żeby je uszlachetnić. Zrobimy farsz. Potrzebujemy do tego twaróg, cukier waniliowy, cukier normalny, potrzebujemy 3 żółtka, no do takiej ilości 3 żółtka. No i to wszystko. Przełożymy twaróg tutaj do większego naczynia. Teraz oddzielimy białko od żółtka. Te żółtka są takie jakieś dziwnie małe, więc potrzebujemy aż 3. Ja te żółtka przerzucam osobno na razie, bo muszę sprawdzić, czy nie ma jakiejś skorupki. Dlatego to robię w taki sposób. O, ale są ładne, czyste. Teraz jestem pewien, że jest ok. Dajemy cukier waniliowy, paczkę i 2 łyżeczki cukru. Ja używam trzcinowy. I to wszystko musimy dokładnie wymieszać. Energicznie, energicznie i dokładnie. Sprawdźmy, czy jest wystarczająco słodki, bo już jest wyrobione. Trochę mało. Dajmy jedną, może półtorej łyżeczki jeszcze cukru.
Sprawdzaj słodkość, dlatego że cukier cukrowi nierówny. Trzcinowy troszeczkę jest inny niż biały.
Tak jest. Tak, twaróg mamy wyrobiony. Co robimy dalej? Bierzemy się za zawijanie naleśników. Tak, kładziemy twaróg. Nie za dużo tego twarogu. Ładnie składamy w taką kopertę.
I następny.
Proszę bardzo. I następny tak samo. <clears throat> Zobaczcie, tu mam, z jednej strony jest mniej spieczony naleśnik, z drugiej bardziej. I ten z bardziej tą stronę dajemy, na tą stronę dajemy twaróg. Tamtą będziemy jeszcze obsmażać, tak żeby były kruchutkie. Więc ta strona bardziej spieczona do środka. O, proszę bardzo. Tak, mamy patelnię tutaj już nastawioną. Wlewamy olej, tak żeby przykryło ładnie nam tutaj dno patelni. I czekamy, aż się podgrzeje. I kładziemy naleśniki na tłuszcz, obsmażamy je.
Akurat będą 4 pasowały idealnie. Smażymy tak długo, aż się zarumienią. Z jednej strony, później z drugiej strony i będą gotowe. Troszeczkę zmniejszę. O. Naleśniki są opieczone z jednej strony, teraz przekładamy na drugą. Lekko zarumienione, będą pyszne, chrupiące. Naleśniki mamy gotowe, teraz zrobimy, żeby były ładniejsze. I możemy dorzucić jeszcze boróweczki.
I voilà.
Jeśli to, co widzisz na tym kanale, jest dla Ciebie wartościowe, pożyteczne, daj lajka. Jak chcesz być na bieżąco z naszymi propozycjami, zasubskrybuj kanał. Ja ze swojej strony dziękuję za oglądanie i